Akademia Piłkarska Redbox tym razem zwycięska w tej ostatniej już rundzie, tak, tych jesiennych rozgrywek. Trener wygrał, ale jakoś super rozpromieniony nie był po tym meczu.
No tak, no generalnie wygrana 3-0, ale jakby potencjał zespołu zdecydowanie lepszy niż to, co prezentują no dzisiaj na boisku.
Bo to dość, powiedzmy, łatwe zwycięstwo, 3-0. Natomiast oni się mobilizują, rywal ich bardziej naciska i wtedy jakby wyciskają z siebie wszystkie piłkarskie soki. Trzeba ich uczyć właśnie takiej koncentracji w każdym meczu.
No właśnie trzeba ich uczyć koncentracji w każdym meczu, ponieważ no nieraz gramy z przeciwnikami troszeczkę młodszymi od siebie. Generalnie mamy wyrównany zespół 2007 roku, a przeciwnik no nieraz przyjeżdża tutaj w składzie z 2010 czy 2009, więc no trzeba się koncentrować w każdym meczu i szanować zespół i grać najlepiej jak się potrafi.
Wtedy można poszlifować coś innego, jakieś zagrania takie, które na boisku przy silnym rywalu po prostu nie zawsze swobodnie wychodzą.
No właśnie, dokładnie. Mamy jeszcze przed sobą najważniejszy mecz w tych rozgrywkach z RM Teamem o pierwsze miejsce, więc fajnie by było, jakby ten poziom już był prezentowany na wysokim poziomie.
Oni poza tym grają dużo, rzeczywiście mają okazję do konfrontacji z innymi rywalami.
No właśnie Redbox Liga Junior stwarza nam takie tutaj, że tak powiem, możliwości. To są chłopacy, którzy nie łapią się na co dzień do WZPN-u, więc mają okazję pograć, dzięki temu też pokazać swoje możliwości.
I inne roczniki mają podobne, że tak powiem, potrzeby grania, właśnie ogrywania się, szlifowania i grania z różnymi przeciwnikami.
No dokładnie, akurat tutaj Redbox Liga Junior stwarza takie możliwości, że każdy przychodząc do akademii ma szansę zrywalizować z lepszymi zespołami.
Na koniec zapytam, ta jesień piłkarska jest dla całej Akademii bardzo taka intensywna, gracie w jednej lidze, też w WZPN-ie, czy szukacie turniejów, jakiejś jeszcze okazji do pogrania?
No jest dość intensywnie, ponieważ wczoraj na przykład miałem mecz WZPN-u, dzisiaj już jest Redbox Liga Junior, za tydzień w piątek już następny mecz WZPN-u, także no mamy co robić.